Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Jest wieczór, a ja chciałam jeszcze troszeczkę z Wami porozmawiać. Pokazać Wam też moje śniadanie, jakie tutaj przeważnie jadam lub jadamy. Śniadanie, które nazwałam śniadaniem niemieckim, ale jednak jest to śniadanie polsko-niemieckie. W tym śniadaniu są też akcenty polskie, na przykład przepyszne polskie kiełbaski, takie malutkie kiełbaski, które kupiłam w Polsce, a tutaj zamroziłam. Także <laughs> są pyszne polskie kiełbaski i jest też pyszny polski miód. Także są akcenty polskie, są. Jeżeli chodzi o część taką niemiecką w tym śniadaniu, to są marmolady i słodkości. Różnego rodzaju marmolady, których musi być zawsze kilka na stole przy śniadaniu i jakieś inne słodkości, taki brown cukier, to jest taki karamelizowany cukier, on jest też przepyszny, słodziutki, smakuje super. Plus jajeczka na miękko, które ja też uwielbiam. Takie typowe śniadanie europejskie w Polsce. Też jadam takie śniadania, prawie identyczne, oprócz tych wielu, wielu <laughs> marmolad, które obowiązkowo muszą być przy śniadaniu niemieckim. Także zapraszam Was na śniadanko. Dzisiaj zapraszam na niemieckie śniadanie. Takie typowe niemieckie śniadanie, gdzie wszystkiego jest bardzo dużo, a zwłaszcza dużo jest różnych marmolad, które Niemcy uwielbiają. Jeszcze ja tutaj mam mało, bo tylko właściwie dwie marmolady, jeden ten taki braunen cukier, nie wiem, Goldesaft, też taki fajne, słodziutkie coś do chleba z cukru. To jest Fleischsalat, czyli ta sałatka, taka Fleischsalat z szyneczką. Są świeżutkie bułeczki, będą krojone na deseczce z Zakopanego. Także akcent polski jest i są polskie kiełbaski, pyszne polskie kiełbaski. Jeszcze jajeczka, kawa. No, to smacznego. Frühstück ist fertig.
Smacznego jeszcze raz. Wczoraj byliśmy też w jednej z restauracji włoskiej. Nie, to nie pizzeria, ale taka restauracja włoska, mała restauracyjka, właściwie ani restauracja, gdzie też jedliśmy jakieś tam dania, które w tej restauracji po prostu lubimy. Także też zapraszam Was teraz do tej restauracji. Przyszło nasze zamówienie. Ja sobie zamówiłam vitello. Tutaj z kaparami, z sosem takim z tuńczyka. Małe bułeczki, białe wino i tutaj sander. Wydaje mi się, że chyba po polsku jest to sandacz. Tak wygląda. Wygląda bardzo apetycznie, a teraz zobaczymy, jak smakuje. I bierzemy się do jedzonka. Smacznego. Und ist lecker? Sander? Wieczór się już kończy. Jedzonko w tej restauracyjce było prze, prze, przepyszne. Oczywiście ubrałam sobie ten sweterek, który się tak wszystkim podobał, i białą sukienkę. I do tego mam białe sneakersy. Takie białe sneakersy, bardzo fajne, bardzo wygodne. Pokażę wam. I coś widać nic. Białej sukieneczki ubrałam sobie takie sneakersy białe, bardzo fajne, firmy Gesa. Już mam je chyba ze 2 lata. Są bardzo wygodne, właśnie takie miejskie buciki do biegania, na zakupy, no gdziekolwiek. Polecam. A teraz Wam powiem, dlaczego jeszcze chciałam szybciutko nakręcić ten film. Jest bardzo, bardzo dużo pytań o sweter, o ten kolorowy, niebieski, z tymi kolorami, z tymi haftami sweter. Więc ja kupiłam go 10 lat temu w jakimś butiku we Włoszech, ale próbowałam namierzyć Taki butik i gdzie teraz można kupić taki sweter. Więc ja na dole podlinkuję, że jest to, jak się ta metka nazywa, co tam jest na niej napisane i rzeczywiście ja też znalazłam na jakiejś tam stronie odnośnik, gdzie te swetry są produkowane, czyli są produkowane w Ameryce, bo jest tam projektant amerykański, który te swetry produkuje. Pytałyście więc mnie o ten sweter, sweter niebieski w te kolorowe wzory, który miałam niedawno założony, więc te sweterki są, jeżeli wpiszecie sobie Michael, czyli Michel Simon, New York, albo swetry, to pojawi Wam się od razu strona z tymi swetrami. Zobaczcie tutaj, ja sobie w Google'ach wpisałam i są te swetry. Nawet patrzyłam, można też je kupić na stronie Amazon albo Etsy DE. Nie wiem, będę próbowała coś pokombinować, żeby jakoś tam w jakiś sposób, jak można te swetry kupić, dostać. Ale na razie się z Wami żegnam. Wszystko napiszę pod tym filmikiem, a ponieważ jest już tak się zrobiło dosyć ciemno nagle, więc już kończę ten filmik. Żegnam się Was, żegnam się z Wami i napiszcie mi, jakie Wy śniadania jadacie, czy macie te śniadania jakieś specjalnie takie, które robicie specjalnie dla Was, bo na przykład jest to tylko owsianka, czy jajka na miękko, czy co lubicie. I czy znalazłyście, jeżeli byłyście zainteresowane kupnem tego swetra, to czy udało Wam się znaleźć stronę, na której są te swetry. To tyle na dzisiaj, bo chodziło mi dzisiaj przede wszystkim, żeby przekazać Wam informację na temat tego sweterka, sweterka, obojętne, ale swetra niebieskiego z kolorowymi wzorami, który Wam się po prostu bardzo podobał. Kochani, nie widać mnie już, bo <laughs> wyglądam jakoś dziwacznie w tym świetle. Żegnam się, do następnego filmiku. Pa, pa, hej, hej!